Cześć, witam Was w Parku Linowym Trzy Maupy. Będziemy testować teraz trasę siatkową razem z Maxiem.
A ja jestem o tu.
I startujemy. Pierwsze fale. Ty uważaj, nie potrąć nikogo. Dobra, leć.
Dobra.
Przeprosimy, tak, żebyśmy mogli przejść.
Przepraszam.
O, dziękujemy. No i lecimy. Zobaczymy, co tutaj możemy się bawić.
Już za niedługo będą silne kulki.
Bokser, tak? Tutaj od 3 lat
Musicie to zobaczyć.
wchodzimy na tą trasę. Teraz będziemy mieć kuleczki.
Uwaga, wielki skok.
A jak ja się zmieszczę, chłopie? O, ładnie, ja tak skakać nie mogę. Ej.
Patrzcie na mnie!
A jak ja mam wejść?
A no patrzcie na mnie! Oho! O tak!
Ładnie.
Uwaga! Dalej!
O!
Filmik! Spokojnie! A!
O!
A!
O!
Też!
O!
Też!
Dobra, idziemy.
A, patrz!
Idziemy dalej.
Tak! Tak!
Przepraszam.
Mieliśmy atak robić, ale chyba zdecydowanie nie.
Przepraszam. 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 Ale tu fajnie jest.
No fajnie!
No, leć. Leć dalej.
Let's go to
Przepraszam.
Szybko!
Ojoj, górą.
Szybko, my jedziemy tu. To jest lepiej, bo mogę sobie siedzieć.
A przepuścisz mnie? Mogę przejść? Ło, to nie jest proste. Tak się wydaje dla dzieciaka. Tutaj są kłody fale boczne, tak?
Tu filmik!
A, skrzynie z skarbami.
Pułapka!
Tutaj piramidy.
Piramidy!
Czy sery? To są sery.
Niech pan to sobie zje!
Łohohoho.
Pan jest bardzo
Wszystko bezpieczne, oczywiście w siatkach.
głodny. Ale nie o tak. Pan nie...
Ale fajna sprawa. Takie trasy są najlepsze. Co tam? Ojoj. O, bokser teraz, spokojnie przechodzimy.
Musimy je zaatakować!
O, spokojnie.
Nie.
No, poczekajcie, poczekajcie, jest tam malutkie dziecko.
Szybciej, bo my jak...
Teraz ostrożnie.
Tu sobie złamałem rękę.
No idź, Maciu, Maciu, idź. Bo tam przepuszczają nas. Okej. Dobrze, super.
No.
Dziękujemy bardzo.
Się nie Nie, tak, czekajcie jeszcze chwilę, bo ja się to nie
My idziemy dalej. No idź, idź, idź. Zobaczę, jak się zmieszczę.
Łapkę taką na
Ja muszę górą iść.
Daj jak trudniej.
No, przecież ja się tam nie zmieszczę.
Pająk pająka!
Jak się chodzi?
Co, zmieszczę się tędy?
A teraz dołem.
No co ty? O! Zablokowałem się.
Dobra, szybko, kręcimy to filmik.
O! O!
Pajęczyny pająka!
O! Wow! Co tu?
Nie uda się panu.
Pajęczyny? To jest slalom! Rany bocie!
Jest łatwo.
Gdzie wyście mnie tu wciekali? Ojoj! O nie! Slalom! Dla dzieciaków to super! A dla dorosłego? Jakaś masakra!
A ja
Gdzie ja tu wlazłem? Masiek!
tutaj szybciej, bo my tu nagrywamy.
Coś ty robisz? Co to jest?
Teraz się...
Ło!
Dobra.
Kwadraty?
Ja.
<laughs>
Nawet ja nie umiem.
No.
Dobra.
No.
Moja noga.
Poczekaj, okej.
A.
Hop.
Tak zaczynania.
Ho.
Noga. O kurczę, uznała mi.
Ale fajne. Tak z jednej na drugą. No ładnie. Kapitalna trasa.
No zaraz przejdziemy to.
Tak?
Tak. Czasami. To jest dwa. Może to ja tyle dzisiaj.
Hop.
A poza tym się...
No jeszcze tunel chomika, tak?
Tak.
Subskrybujcie, lajkujcie.
Tak.
Jeździmy i testujemy, tak?
Tak.
Tak jest.
Pa.
Dobra, koniec, pa! Baw się dalej. Macie bardzo trudną trasę. Na razie, hej!
Chcesz do kulek włączyć?